Prezydium przyznaje w oparciu o rekomendacje kapituły medalu i na wniosek Wydziału Nauk Medycznych medal imienia Mikołaja Kopernika panu profesorowi Henrykowi Skarżyńskiemu za wybitne osiągnięcia w zakresie badań nad fizjologią i patologią słuchu.
Jest dla mnie niezwykłą satysfakcją, że mogę dzisiaj w tej specjalnej sytuacji uścisnąć dłoń wybitnym polskim uczonym, lekarzom, wspaniałym naukowcom, wspaniałym organizatorom życia w sektorze ochrony zdrowia, wielkim społecznikom. Życie polskiego uczonego nie jest proste, a uczonych reprezentujących nauki medyczne jest specjalnie złożone. Z powodów, o których wszyscy, które wszyscy znamy. Dlatego ci koledzy, którzy nie patrząc na kłopoty, potrafili swoim życiem zawodowym udowodnić, że jednak można, że można osiągnąć wyżyny doskonałości medycznej, nie zapominając przy tym o wielkiej społecznej roli, jaką lekarze w dzisiejszym świecie odgrywają. To jest dla nas wszystkich wzorzec. Jesteśmy bardzo szczęśliwi, że dzisiaj mogliśmy w ten skromny sposób, przyznając bardzo wyjątkowe i bardzo rzadko przyznawane medale, uhonorować panów dotychczasową działalność. Życzę wszystkiego dobrego.
Idąc, przez, idąc drogą nauki, yy, zwłaszcza w medycynie, jak pan prezes powiedział, nie zawsze jest łatwo, ale jest można, możliwe. Każdy z nas miał bariery, z których najtrudniejsze były bariery niemożności. Trzeba było przekonać bliższe otoczenie, dalsze otoczenie, by pokazać się, że można. Bo rzeczywiście można. W każdej sytuacji coś można zrobić i myślę, że naszym zespołom się to udało. Mówię naszym zespołom, bo indywidualnie utożsamiamy się ze wszystkimi błędami, a zespołowo ze wszystkimi sukcesami. Bardzo dziękuję w imieniu zespołu, że zostaliśmy wyróżnieni.